Mamy 14:05, poniedziałek, 24 sierpnia. No, przyjechałem na ochronę, tak na wszelki wypadek. No i okazuje się, że nie przyjechałem na próżno, bo są dwie paczki. Kochani, ktoś nam nadał, coś nam nadał. I tak. Tutaj mamy paczkę. O, 0,61 kg. Nie wiem, co to jest. Lekkie. Tutaj mamy prawdopodobnie karma. O, Wiesław Jóźwiak zamiast Jóźwik. Kochani, kto to nadawał, to Jóźwik jestem. Patrzę, czy tu jest nadawca, ale chyba nie ma. 14 kilo. <clears throat> To przypuszczam, że to jest worek Whiskas. No, zobaczymy jeszcze na miejscu. Także dziękuję na razie. No i zobaczymy, co to jest. Załadowaliśmy. No to jest lżejsze. Nie ma problemu. Jedziemy. Sam pchaj. Patataj, patataj. Jedziemy. Przyjechałem pod bocianówkę. No, gacuś przyleciał. No i chyba się wyjaśniło, dlaczego tak gacusia tutaj czasami nie widać. Znaczy się nie widuje. Bo się okazuje, że gacuś wchodzi do bocianówki tam jeść to, co tam jest dla Albinki i maluchów, jak one skończą jeść. No i Albinka go gania. Właśnie byłem świadkiem, jak dzisiaj się zaczaiła, pogoniła go, także gacuś uciekł szybko, aż tam ledwie w dziurze się zmieścił. Także jak gacuś później przychodzi jeść, to nie je tu na ziemi, tylko wchodzi po tej pochylni tam na dach. No i tam woła, że mu na dach położyć chude mięsko, no to mu tam kładę w ten czas.
No to odnośnie Gacusia. Także Albinka go przegania. Wyczuła słabszego. Przywiozłem paczuszki, ale zanim przejdę do otwierania paczuszek, kochani, to coś Wam chcę pokazać nowego z wyposażenia, z atrakcji dla kotków. Niespodzianie wpadło w ręce. O, zobaczcie, widzicie? Widzicie tą rurę? Ona była scalona jako całość. Po prostu dzisiaj wymieniano u nas rury deszczowe i ta cała taka połączona była zdemontowana. I akurat jakoś przez przypadek się napatoczyłem, jak to już było zdemontowane i tego montera się pytam, bo widzę, że nowe założyli, co mogę z tego wziąć? On mówi, no tam wszystko co leżało, niech pan sobie wybierze. No to wybrałem to, bo to największe średnice. Właśnie z myślą o kotkach, żeby miały atrakcję rury. Nie muszę kupować. I zobaczcie, jaki długi odcinek. I rozdzieliłem to na trzy części, żeby kotki mogły sobie przechodzić, wychodzić. Bo jeżeli byłaby taka jedna długa, na początek jak położyłem taki jeden długi odcinek, no to nie przechodziły przez całą, cofały się. A teraz jak widzą, że jest światło, to chętnie wchodzą, przechodzą, latają, bawią się. Także nowa atrakcja, kochani, zobaczcie. W razie czego nawet się mogą schować przed deszczem. Teraz trochę pokropiło. O, jakaś osa mi tu lata. Ta jedna mi wlazła w pokoju do rękawa, ugryzła mnie no łokciem. Diablica jedna, a ja jestem uczulony. No i zobaczcie. Z koteczków. Tutaj Gacuś sprawdza, tam. O, lustruje, bo jeszcze nie widział, co to jest. <laughs> Wejdzie chyba. Te maluchy to tam nie muszą się schylać, latają. Jak w tunelach maska pod Las Vegas, czy gdzie to tam jest. Mają podziemne. No tu jest naziemne. No tu mamy chyba Niunię sobie leży. Tutaj mamy Albineczkę, mamuśkę się położyła, się leży. A tutaj nasze maleństwo.
Maja, pściółko, kiciulko. O, brzydkie oczko masz lewe. Znowu będziemy zakrapiać. Będziemy zakrapiać. I jeszcze tutaj pokażę. O, tutaj dwa leżą sobie. Czyli mamy wszystkie cztery. Jak widzicie. Teraz tak, dzwoniłem dzisiaj do weterynarza, do pana Romańczukiewicza i się pytałem odnośnie skropienia kotków przeciw pchłom i odrobaczenie. No on mówi, że można już. Czyli będę na dniach chciał pojechać i pokropić je i odrobaczyć. No i przy okazji tam pan weterynarz jeszcze zobaczy majeczkę, bo widzę, znowu zaczyna oko łapać. Będę musiał znowu dwa razy dziennie je nakrapiać. Może będzie trzeba zastrzyk jej dać. Bo tym czterem jak dał łącznie, czyli trzy czarne i Basieńka, no to jak odjął, poskutkowało, że hej. No to teraz już możemy wrócić do paczek i zaraz zobaczymy, kto to co tu przysłał. O ile ta duża paczka nie jest dla mnie niespodzianką w sensie zawartości, bo 14 kilo, no to właśnie tyle waży worek karmy suchej Whiskasa. Z Piotrkowa Trybunalskiego, z jakiegoś sklepu internetowego, zoologicznego. Ktoś wysłał. Nie wiem kto. Myślę, że darczyńca się odezwie. Kto to? Ja czasami dostaję wiadomości, że ktoś tam zamierza wysłać, no ale nie zawsze wiem, czy wysłano, czy nie wysłano i przede wszystkim nie wiem, co wysłano. Nie dokładnie. Ktoś tam wspomina tylko, że będzie chciał coś. No a zobaczymy, co tutaj, bo to jest wagowo niedużo. I kto to, skąd to wysłali? Zielona Góra, kochani. Depol. Czyli też z jakiegoś, a nie, Zoo Plus.
Zooplus Wrocławia. Czyli z Zooplusa. A jakiś Depol. Nie wiem, czy to osoba indywidualna, czy to jest jakiś sklep. Ale tam było, że z Wrocławia Zooplus. Także już nie wiem co. Zaraz zobaczymy. Chwila niepewności i będziemy wiedzieć, co to jest. No jak zwykle wypełniacze są. Tak. O. A. Mamy. Proszę. Tunel ktoś nam przysłał. O kurde, Molek. O takim myślałem też, żeby sobie zamówić. Wiecie co? Ja mam takie coś, a tu jest komplet. Czyli ten sześcian i to. Ha, ha. To mamy. Ktoś nam podarował tunel. Kochani, dla kotków. Ha, ha. Pięknie. Pięknie. Rozłożymy go. Zaraz tutaj kotkom. No dosłownie miałem ten upatrzony. Ten i miałem taki 1,70 m, ale ten 1,70 m to pani Ania powiedziała, że sprezentuje i nawet już kupiła i podobno nadali. Czy nadają. No. Ale tamten jest inny, dłuższy. A tu jest taki krótszy, metr chyba 10, jeszcze z tym. Piękny, właśnie o takim też chorowałem, że tak powiem. No kurczę, ale ktoś czyta w myślach. Kochany darczyńco, no Bóg zapłać, no kurczę, ale atrakcja, ja sunę. Piękna, piękna sprawa. No. To wystrzały na cześć naszego darczyńcy. Tak. To już mamy. Teraz, kochani, wyłączę i rozpakuję to, żeby pokazać, że rzeczywiście to jest Whiskas.
Już <clears throat> rozpakowałem i rzeczywiście, tak jak mówiłem, jest Whiskas Junior od 2 miesięcy do 12, czyli tak jak akurat nasze maluszki mają. No, mają 2 miesiące. Te 3 albinki to już mają 2 miesiące i 1 tydzień, a Maja przypuszczam, że jest młodsza, gdzieś tydzień, może 2. Także akurat. Także Bóg zapłać, kochany darczyńco. No oczywiście prosiłbym, abyś się odezwał albo w komentarzu do tego filmiku, bądź też gdybyś sobie nie życzył, no to do mnie telefonicznie, SMS-em, czy telefonicznie rozmowę, czy też na maila. A teraz idziemy zobaczyć ten tunel. Fajna, piękna rzecz, praktyczna. O, kotki będą zadowolone, bo to szeleści. I zobaczcie, tak wygląda to zmontowane. Tak wygląda. Tutaj przełożymy, o tak, żeby kotki sobie tu mogły wyskakiwać. I zobaczcie, jaka ciekawa rzecz. Ja wcześniej takie coś kupiłem u Chińczyków. No to teraz, kochani, połączymy to. Połączymy. I będzie jako jedno. Gałęzie mi tu przeszkadzają trochę. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. O, kochani, połączyłem to. Zobaczcie, tak to wyszło. Co prawda ten smartfon postawiłem, myślałem, że się będzie nagrywało, ale w trakcie tego tam przestawiania musiałem wyłączyć przez przypadek. I tak to wygląda. A tutaj mamy nasze urwisy. To zaraz zrobimy, że je tam włożymy. O. Ach. Zemsta rzeczy martwych. Chodźcie. Przepraszam, że budzę. Chodź, urwisku. Puść się, puść się. O Jezus Maria, jak się trzyma. No puść tego malucha. No, wchodź do środka. Jest. Jest jeden.
<laughs> Jest jeden. Dobra. Teraz drugiego weźmiemy. O, Zyzio, chodź, Zyziuńku. Przepraszam, że cię budzę. Chodź, Zyziuńku. Ciebie włożę do drugiego sześcianiku. Nie, tutaj, tu się nie łap. O, proszę, chodź. No, jest drugi. No i została nam jeszcze Majeczka. Chodź, kochanie. Chodź. O. Też jesteś? Tak? No i co? Powiecie, kitki? Ho, ho. Idzie już. Zobaczcie, idzie. Już idzie. Przechodzi. No. Jak tam, kicia? Proszę, wszedł. Tylko to trochę jakby się za daleko wsunęło. O. Proszę. <laughs> Podoba mu się. Podoba. A jak się wam podoba? Co? Fajnie? Zakropiłem oko. Proszę, siedzi. <laughs> Siedzi. A ten tam siedzi. O, tam siedzi. No, Majeczka wyszła. <coughs> No, wejdzie to. O, widzicie? Do następnej rury weszła. I co? Wycofałaś się? Tam ktoś siedzi? Co? Nie, nikt nie siedzi. Nikt nie siedzi. Poszła sobie tam. A tutaj chyba niunia sobie leży. Także, kochani, piękna sprawa. Kiciulki się będą bawić. Będą latać z jednego końca do drugiego końca. Nie? Urwis? Podoba ci się?
O, jak siedzi. Haha. Zyzio, Zyzio, cwaniaku. Jak? Zyziulku? Może być? Nie? Fajna sprawa, co? Zyzio. Ale radocha. Proszę, o. I przechodzi. Szedł i znowu idzie w drugą stronę. No. No, teraz to one są zaspane. Kochani, ale zobaczycie. Jak tylko się wyśpią. O, będzie gonitwa. Dopiero będzie wlatywanie z jednej strony, z drugiej strony. To będzie szeleściło, jedne w środku, drugie na zewnątrz. Tu przeźroczyste są, to jest siatka, widać. Oj, się będą zaczepiać. Już ja sobie wyobrażam to. Co mi tu chrapie? Nie to chrapie. Gdzieś któryś śpi i chrapie. No. A. Czemu nie? Będę spać tutaj. Proszę. Także mają teraz rur, a rur. Mają rury na górze. Proszę. Tu, tu, tu i tam. O. Widzicie? 4 rury. Tam są rury. Tu jest piąta. O. No i ta dzisiejsza, którą skombinowałem z demontażu deszczówki. Także oj, oj, oj. Ale tu będzie gonitwa. Już ja sobie wyobrażam. Kochani. Oj, będzie się działo. Oj, będzie się działo. Do końca świata i jeden dzień dłużej. Prawda, kiciulki? O, jak siedzi sobie. <laughs> Usiadł, kurczę, jak facet. O. No, a ten tam w tej rurze. O, aż Zyzio tam sobie usiadł. W odcinku, w łączniku, że tak powiem. Bo to jest jak łącznik. O. Zyzio, kicia, kicia, kicia. Aha. Aha.
<laughs> No tak. Zamiast koty się bawić, to ja się zaczynam bawić. Jak małe dziecko. Trochę się zmęczyłem. Dlatego, że człowiek po obiedzie, no i trochę nadwaga jest. No i trzeba też, o, jakby nie było, zgubić ten brzuszek. To nie będzie problemów. Jak to kiedyś się było młodym, zgrabnym i wysportowanym. O! Właśnie. Kto to chrapie? Tu chrapie. Chrapcio. Chrapcio. Pani Krysiu z Monachium. To pani pupil tak chrapie. Basiorek. Pani Krysia z Monachium adoptowała wirtualnie Basiorka. No i będę musiał wpisać do książeczki zdrowia Basiorka i tak samo tych innych kotków, co mają, czyli tej Albinki. U Basiorka to wpisze opiekun wirtualny pani Krysia z Monachium. W przypadku Albinki to będzie chyba pani Basia chyba. Kurczę, nie pamiętam, czy Krysia też, ale inna. No kurczę, muszę sobie zapisać, przepraszam, ale... No i Maja jest też adoptowana. To też będę musiał wpisać. I kto to jest? No kurczę, pamiętałem, a teraz już mi się myli. No wiecie co? A zaraz. Pani Basia z Paryża. Którego to? Pani Basia zdaje się Albinkę. Pani Krysia z Monachium Basiorka. A pani, która tam była, Maję.
Nie Marzenka, tylko pani Kasia. Pani Kasia, o. Widzicie? No, a jak szare komórki. O, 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 o. Widzicie? Jest, jest, jest. <laughs> To co, tunel już się znudził? Już kolanka lepsze? No proszę. No. A, i mruczy. I mruczy. I szczęśliwy jest, bo mruczy. Bo na kolankach. No przecież pół godziny, zanim paczkę brałem, żeśmy tu siedzieli i cię głaskałem cały czas. Na wszystkie strony go giziałem. Taki zadowolony, że zasnął. O, w takiej pozycji. Kochani, o. Tak. I on się w ten czas tu układa. Główkę na moim ręku. I leży sobie. Tylko że ja muszę drugą ręką go tutaj o, giziać. O. Ten czas jest pełnia szczęścia. Prawda? No. Mrom, mrom, mrom. No. <clears throat> Zobaczę jutro, czy pojutrze pojedziemy na odpchlanie. Oj, <coughs> prawda. Na odrobaczanie i odpchlanie. Wszystkich zapakuję do transporterka, czwórkę całą i pojedziemy. Chyba busem. Pojedziemy, pan doktor załatwi. <coughs> Prawda, no znowu kichnąłem, kurczę. Ależ mnie kręci. No, 20 stopni jest. Ja się trochę spociłem. I trochę tak chłodnawo. Wilgotny. Taki trochę niewyspany dzisiaj. Źle mi się spało przez tą pogodę. Od pierwszej do czwartej godziny nie spałem. Także kurczę, taki pijany troszkę jestem. Niemrawy. Jak to się mówi, nawijka drętwa bardziej. No, no dobra. To co? Już żeśmy widzieli? Widzieliśmy, tak? Kiciulki. Na razie dajemy spokój, tak? Tunel niech odpocznie po podróży. Także jeszcze raz, kochani darczyńco, dziękujemy za tunel i drugiemu darczyńcy za karmę.